I wracamy w wydarzeniach dwadzieścia cztery, drodzy Państwo, do kraju. Monika Kubiaczyk w studiu Wydarzeń dwadzieścia cztery jest to, to oczywiście Państwo doskonale wiecie, będzie prognoza e, pogody.
Dobry wieczór.
Zaraz zobaczymy Katowice. I zastanawiam się, e, Monia, czy w Katowicach jest równie, ja powiem, że zimno, bo jestem zmarznięta, <laughs> co w Warszawie.
Ale przecież w Warszawie jest przyjemnie, w końcu przyjemnie ciepło, a nie upalnie. No widzisz, to jest taka różnica. Niektórzy są faktycznie fanami upałów. Te upały już za nami. Na razie ich niestety nie widać na horyzoncie, ale dobra dla wi- wiadomość dla tych wszystkich, którzy lubią umiarkowane e, wartości na termometrach, bo taka pogoda potrwa jeszcze trochę. Ale myślę, że zgodziłybyśmy się, że więcej tego słońca by się przydało. To i ja, i ty.
Dokładnie.
Wiadomo, że deszcz też jest potrzebny i pada go dość sporo, całe szczęście, ale na weekend chociażby się przydało trochę słońca. A na razie w tych prognozach na kolejne dni jest go bardzo mało, jak na lekarstwo. Jutro praktycznie w ogóle będzie się gdzieś tam ono przedzierać przez chmury, ale będą to chmury deszczowe i burzowe. Tak naprawdę, jeżeli zacznie padać rano, to do wieczora możliwe gdzieś tam jeszcze opady przelotne, burze związane oczywiście z silnym wiatrem, które obejmą swoim zasięgiem większą część Polski, a zacznie padać już w nocy, proszę Państwa. No i ta temperatura zrobi się chłodniej w niektórych miejscach. Na przykład w Zakopanem w nocy temperatura nie wzrośnie powyżej siedmiu stopni. Bardzo podobnie w Suwałkach. I już teraz to wszystko sprawdzamy w szczegółach. Jesteśmy pod wpływem układu niskiego ciśnienia i deszczowego frontu atmosferycznego z nim związanego, który przemieszczał się będzie w najbliższych dwudziestu czterech godzinach z zachodu na wschód, przynosząc właśnie takie załamanie pogody. Nie tylko u nas, ale generalnie w całej Europie Środkowej. Cały czas bardzo słonecznie na południu i cieszymy się, że już nie aż tak upalnie, już nie temperatura na poziomie czterdzieści plus, przynajmniej w stolicach europejskich, ale na przykład trzydzieści trzy w Rzymie, trzydzieści dwa w Atenach. Bardzo przyjemnie w Budapeszcie i Bukareszcie, tutaj trzydziestka i dużo słonecznego nieba. Jeżeli chodzi o centrum, to już wspomniałam, tak samo na północy i na Wyspach Brytyjskich pochmurno z deszczem. Sprawdzamy w takim razie, co w nocy. Wspomniałam już, że strefa opadów będzie się przemieszczać przez nasz kraj i tak zacznie padać na początku na zachodzie w godzinach wieczornych, a następnie deszcz będzie przemieszczał się do centrum. W nocy nie powinno padać jedynie na krańcach wschodnich, a na Podlasiu czeka nas bardzo pogodna noc. I zimna. siedem stopni w Zakopanem, osiem w Suwałkach w centrum, trzynaście czternaście, czyli taka temperatura, jaka też niedawno e, powtarzała się w ciągu nocy. Warunki do jazdy no, nie będą korzystne, przynajmniej w centrum i na zachodzie. Jeżeli chodzi o wschód, tutaj raczej powinno się dobrze podróżować w nocy, ale już za dnia niekoniecznie. Wszędzie deszczowo, a burze pojawią się na całym zachodzie, na Kujawach, na ziemi łódzkiej, w większości miejscowości na południu. Poza tym deszczowo wszędzie, a na termometrach zaledwie siedemnaście stopni. W Olsztynie nieco więcej, w Zakopanem tutaj dziewiętnaście, a w centrum około dwadzieścia jeden. Najcieplej będzie na zachodzie, tutaj dwadzieścia cztery.
Nie będzie się dobrze podróżowało, proszę Państwa. Proszę uważać na siebie. I teraz sprawdzamy jeszcze kolejne dni. Jeżeli chodzi o sobotę, okienko pogodowe na północnym wschodzie. Tutaj nie będzie padać, ale poza tym może przelotnie spaść deszcz na termometrach dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem stopni, także będzie robiło się coraz cieplej. W niedzielę bardzo podobne wartości na termometrach, ale już wszędzie z deszczem, bez wyjątków, a dodatkowo burze w centrum i na południu. Początek tygodnia znów deszczowy i burzowy, wtorek, środa. Powtórka z rozrywki. Nic dobrego jak na razie na horyzoncie nie widać, ale trzeba być dobrej myśli. Być może sierpień przyniesie nam więcej słońca.
Wygląda na to, drodzy Państwo, że trzeba się zaprzyjaźnić z parasolem <laughs> i jeszcze z nim nie rozstawać.
Dokładnie.
Bardzo Ci dziękuję, Monika.
Dziękuję.
Monika Kubiaczyk wita się z Państwem w wydarzeniach dwadzieścia cztery.
Dobry wieczór.
No i pytamy Moniki, bo informujemy Państwa od rana, że niebezpiecznie, deszczowo, zbyt deszczowo w Małopolsce, na Lubelszczyźnie.
Tak.
No więc myślę, że mieszkańcy tych region, regionów są szczególnie zainteresowani tym, czy przestanie padać.
Myślę, że nie będą zadowoleni z mojej odpowiedzi, ale faktycznie będzie padać do końca tygodnia przynajmniej, chociaż poniedziałek i wtorek w naszych prognozach długoterminowych również pod znaką chmur deszczowych. Jutro te opady będą naprawdę intensywne. Będą trwały cały dzień, dodatkowo y, burze, a przy tych burzach zawsze opady są intensywne, takie gwałtowne i pod, powodują takie podtopienia lokalne. Również silny wiatr związany z burzami jest też niebezpieczny, także jutro proszę na siebie uważać, zabezpieczyć co można, chociaż i tak i tak to jest żywioł, więc tak jak się przekonaliśmy w ostatnich dniach, niewiele też można zrobić. Można się jakoś przygotować, zmniejszyć potencjalne straty, ale niestety na pogodę, szczególnie taką, nie mamy wpływu. Jeżeli chodzi o noc, tutaj zacznie padać co prawda, na zachodzie już wieczorem, w centrum w drugiej części nocy, jedynie na wschodzie do rana bez opadów. Proszę zwrócić uwagę na temperaturę. Zrobi się bardzo chłodno, siedem stopni zaledwie w Zakopanem, niewiele więcej w Suwałkach, tam ósemka, w centrum normalnie trzynaście czternaście stopni. Sprawdzamy teraz, co za dnia i zaczynamy od Pomorza. Tutaj pochmurno z niewielkimi przejaśnieniami i z opadami deszczu. Na Kujawach i w Wielkopolsce do deszczu dojdą jeszcze wyładowania atmosferyczne, także silny wiatr również przy burzach, a temperatura od dziewiętnastu do dwudziestu trzech stopni. I sprawdzamy teraz, co w miejscowościach wypoczynkowych nad morzem. Temperatura osiemnaście, maksymalnie dwadzieścia w Łebie i tak jak też widzieliśmy w takim ogólnym obrazku Pomorze Zachodnie, Środkowe i Wschodnie, tak też w przybliżeniu Niestety nie będzie miejsca, gdzie nie będzie padać. Przenosimy się zatem na północny wschód i zobaczymy bardzo podobny obrazek. Warmia, Mazury i Podlasie, tutaj deszczowo, całe szczęście bez burzy, ale chłodno, siedemnaście stopni zaledwie w Olsztynie, dziewiętnaście stopni w Białymstoku, na Mazowszu, a także na ziemi łódzkiej może lokalnie zagrzmieć, temperatura na poziomie dwudziestu do dwudziestu jeden stopni. Wiatr powieje z południa i oczywiście na południu tego regionu możemy spodziewać się silnego wiatru podczas właśnie burzy. I skoro jesteśmy na północnym wschodzie, przy jeziorach, no to zobaczmy, jak tutaj wypoczynek będzie wyglądał. Jutro piątek, zaczyna się weekend, więc myślę, że to ciekawa informacja, ale niezbyt ciekawy widok. osiemnaście do dwudziestu dwóch stopni, no i ta aura pochmurno, deszczowo, temperatura wody za to wyższa niż nad polskim morzem. I południe, temperatura od dziewiętnastu do maksymalnie dwudziestu dwóch stopni, bardzo podobnie e, wszędzie. Wyładowanie atmosferyczne na ziemi świętokrzyskiej, jeżeli chodzi o południowy zachód, tutaj wszędzie zagrzmi, ale to już będzie najcieplej w stosunku do całej Polski, dwadzieścia dwa stopnie na Górnym Śląsku, a dwadzieścia cztery na Dolnym, a także na Opolszczyźnie. Wiatr z zachodu, a jeżeli są Państwo ciekawi, co w kolejnych dniach, czy na początku sierpnia się będzie działo pogodowo, to oczywiście aplikacja Pogoda Interia się poleca, a ja wracam po godzinie dwudziestej pierwszej. Do zobaczenia.
No to wracamy, drodzy Państwo, na ziemię. Monika, <laughs> Monika Kubiaczyk będzie Państwu opowiadać o pogodzie, która nas czeka.
A to ja.
Niewątpliwie każdy z nas ma nadzieję na informacje, których Monika, jak mi się zdaje, nie przekaże.
Nie, no mogę trochę nakłamać, żeby się dobrze słuchało, ale myślę, że to nikomu nie posłuży. Lepiej się przygotować na to, co będzie, a mianowicie parasolka, przeciwdeszczówka. Kiedyś, właściwie nie tak dawno, pamiętam, namawiałyśmy przecież do Państwa nakrycie z głową, okulary przeciwsłoneczne, kremy z filtrem.
Tak, kremy z filtrem.
Jak się dużo potrafi zmienić przez te kilka tygodni. Niestety deszcz pada, będzie padał jutro tak naprawdę w całej Polsce bez wyjątku. Spadnie deszcz, a dodatkowo w większości miejsc Polski również zagrzmi. Zrobi się też chłodno, zaledwie siedemnaście stopni w Olsztynie, ale to w ciągu dnia. Noc również w wielu miejscach będzie bardzo chłodna. Sprawdzamy w takim razie sytuację w Europie. Układ niskiego ciśnienia w wakacje to nie zwiastuje nic dobrego, bo chmury i deszcz. Układ frontów atmosferycznych związany właśnie z niżem wkracza na nasze, w nasze granice od zachodu i dalej będzie postępował na wschód. Temperatura na południu kontynentu cały czas słonecznie i można już powiedzieć, że w porównaniu do temperatury na poziomie czterdziestu paru stopni przyjemnie ciepło. trzydzieści trzy stopnie to nadal dużo, ale było gorzej. trzydzieści dwa w Atenach, Ankara dwadzieścia sześć, Bukareszt i Budapeszt z przyjemną trzydziestką.
W środku kontynentu. No, aura taka jak widać, niewielkie przejaśnienia, chmury, deszcz, tak samo na północy. No i dość chłodno, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa stopnie. Najbliższa noc, powiedziałam, że chłodna, no to zobaczmy, gdzie najzimniejsza. siedem stopni zaledwie w Zakopanem, osiem w Suwałkach. W centrum około trzynastu czternastu i ta strefa opadów, o której wspomniałam, będzie przemieszczać się z zachodu przez centrum. I nie dodam na wschód, ponieważ na wschodzie właśnie w nocy jeszcze nie będzie padać, ale nad ranem już popada. Uwaga kierowcy, w nocy warunki do jazdy właśnie na zachodzie, a także w centrum, czy na wybrzeżu, a także na południu będą niekorzystne. Drogi mogą być śliskie, a w ciągu dnia no to już w ogóle tak jak Państwo widzą. Zobaczmy, gdzie będzie burza. Na zachodzie, na południu, na Kujawach, na ziemi łódzkiej, a także na Mazowszu. Poza tym sam deszcz, a na termometrach od skromnych siedemnastu w Olsztynie po maksymalnie dwadzieścia cztery na krańcach południowo-zachodnich i oczywiście wiatr w trakcie burzy może być silny. Uważajmy na drogach jutro, szczególnie, że to początek weekendu. Sobota bez opadów, jedynie na północnym wschodzie temperatura do dwudziestu ośmiu stopni. Bardzo podobnie w niedzielę, z tym, że w niedzielę już wszędzie będzie padać i w wielu miejscach również zagrzmi. Początek tygodnia równie deszczowy, początek sierpnia deszczowy i burzowy i chłodny, osiemnaście dwadzieścia trzy stopnie. No i środa, kontynuacja tej pogody. Jednak to jest akurat jeszcze prognoza taka mocno długoterminowa, także miejmy nadzieję, że tutaj coś się pozmienia, więcej słońca, trochę więcej ciepła.
Na to będziemy czekać. Proszę uważnie śledzić wydarzenia dwadzieścia cztery. Może Monika zapowie jakieś zmiany. Myślę, że wielu z nas na nie liczy.
Coś wyczaruję.
Bardzo ci, Monika, za dziś dziękuję, bo ty sobie już idziesz do domu, więc dobrej nocy.
Dziękuję bardzo. Dobrej nocy.